W tą sobotę wystartował nowy sezon trybu Lifesteal na serwerze rapy kropka p l. W tym filmie będę teleportował się do oszustów z czatu, którzy proponują przedmioty, a tak naprawdę chcą nas zabić. Na pięćset lajków pod tym filmem robimy konkurs na rangę M V I P na serwerze Tobiasza. Wystarczy, że zostawisz łapkę w górę, suba i w komentarzu napiszesz swój nick wraz z podserwerem, na którym grasz. Więc bez zbędnego przedłużania po prostu zaczynamy ten odcinek. No ogólnie grałem od samego startu, jak widzicie mam potężne itemy. Wydaje mi się, że sześćdziesiąt cztery refile, trójząb, cały secik cztery trzy wystarczy nam na teleportowanie się do graczy. Jeszcze tak szybko chciałem się tutaj pochwalić, mam e, Kill of Johna, więc wydaje mi się, że naprawdę jestem już takim, no dość mocno wystakowanym graczem tutaj na serwerze. Z tego co widzę, bardzo dużo ludzi pisze na czacie właśnie kto soj T P A, kto i T P A, więc do kogo się tepniemy właśnie w tym momencie. Zastanawiam się, jak to ugryźć, bo nie chciałbym jakoś głupio zginąć. Mam totem nieśmiertelności na wszelki wypadek, ale tak naprawdę może się wydarzyć dosłownie wszystko. Tepniemy do tego gracza Pumex dwa. Z tego co widzę, on nie ma żadnej rangi, więc no teoretycznie powinno być łatwo. Dobra, zostaliśmy zaakceptowani przez kogoś i zobaczymy, co tutaj będzie za akcja. Okej, on mnie zrzucił, tylko ja wiem, że go uderzyłem. Na sto procent go uderzyłem i udało nam się przeżyć, tylko czy ten ziomal w ogóle zginął? Od razu, kurde, prawie że perfekcyjnie żem skoczył, ale no niestety popełniłem błąd, więc robimy powtóreczkę. Dobra, i zabijamy go. Zabiliśmy go, pierwsze serduszko wpadło tutaj po prostu perfekcyjnie. No, aktualnie nie mogę tego użyć, niestety, bo mam full limit serc, a bo można mieć tylko trzydzieści jakby serduszek, a ja te trzydzieści mam. No ale sobie po prostu zbieram, może potem jakiś konkurs zrobimy na, właśnie nie wiem, na dwadzieścia serduszek, bo w samym Ender Chestie mam na pewno ich z dziesięć już. Więc no, no, szukamy dalej jakichś chętnych graczy do pojedynku po prostu. Dobra, zaakceptował nas jakiś toxic kitku i zobaczymy, gdzie będziemy. Nie wiem, przygotuję się chyba na bloki po prostu, że będę zrzucany jakoś. Dobra, ja nie, ja go zrzuciłem. Dobra, nie, no dobra, gościu po prostu zginął sobie od razu. Nie, w sumie naprawdę coś takiego zrobić. Nie, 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 no nie, nie wierzę. No nie pogardzę, po prostu, o, perełki miał. Bardzo dużo perełek chyba miał. Nie no, trochę miał tych perełek. Trzy perły, więc spoko. Dodatkowe serce. No ja tu liczyłem na jakąś klepę większą, a on coś takiego zrobił. No zobaczcie go, widzowie. Jeszcze padna strzała z łuku. Dobra, mam nadzieję, że to nie będzie kolejna osoba, która ma po prostu, nie, która nie ma seta. Nie, to będą, będzie taka osoba. Tylko jak mi, kurde, zrzucili sprytnie, widzowie. Bardzo sprytnie mnie rzu-, zrzucili, we dwójkę. Dwóch chłopaków bez seta, tylko oni zrzucili sobie wodę i pytanie, czy oni, oni będą do mnie spływać. Tak, oni do mnie spływają tutaj, zobaczcie, tu jest gościu. Siemano, Feniks, halo, dobra, dostał, dostał ki-, dostałem killa, a tam był chyba jego drugi koleżka, tak mam, takie mam wrażenie. Dobra, nie wiem, czy skakać po te serce, chyba na początek nie. Po prostu sobie skoczę w tą wodę i zobaczymy, czy ja tam gdzieś podlecę. Mam nadzieję, że, że tak. Dobra, jestem tutaj, gdzie jest, gdzie to jest, gdzie on jest, gdzie jest ten drugi kolega? Ich było dwóch, przecież na sto procent ich było dwóch, widzowie. Dobra, niestety nie widzę tego drugiego, więc po prostu zeskoczę sobie na sam dół. Weźmiemy to serce z tego ziomka, którego przed chwilą zabiliśmy. O ile one gdzieś tutaj jest, bo najprawdopodobniej tego nie znajdę. No ale nie wiem, widzowie, ogólnie jestem bardzo niezadowolony, bo cały czas się tepam do jakichś gości, którzy nie mają żadnych itemów. O, tu jest to serce w ogóle. Nie ma żadnych itemów, nie mają totalnie niczego, nie? Ale jednak chciałbym się jakoś poklepać troszeczkę yy, dłużej. Nie, mam nadzieję, że jednak kogoś tutaj znajdziemy, oprócz zabijania po prostu biednych Steve'ków. Tepam się do jakiegoś Maxiora i ty, więc najprawdopodobniej jest to jakaś walka z innym youtuberem, który, zobaczmy co robi, no po prostu nic nie zrobił, oddał po prostu <laughs> serce. Ej, nie wiem, widzowie, czy ktoś z was naprawdę tak gra, że wy nie macie seta, itemów i po prostu chcecie w taki sposób zrzucać ludzi? Przecież to nawet jakbym zeskoczył, po prostu spadłem tak od wysokości, to nawet bym nie stracił całego H P, tylko jeden pasek. Nie wiem, nie wiem, nie wiem, naprawdę. Ci ludzie po prostu marnują czas, takie mam wrażenie. Dobra, jak to będzie kolejna osoba, która po prostu nie ma seta i zrzuca, to robię sobie jakąś przerwę, bo to nie ma żadnego sensu. Dobra, ja już to widzę. Dawid Master, widzowie, on nawet sam zeskoczył się po prostu zabić. A nie, jednak nie. I co z takim gościem możemy zrobić, widzowie? Nie, no myślałem, że naprawdę tu będzie jakaś walka, a on po prostu mi tutaj będzie teraz uciekał. Zabijemy go trójzębem po prostu, mam takie yy, wrażenie. A nie, on tutaj płynie sobie dalej. Nie wiem, zabiłem go tylko po to, żeby, nie wiem, wziąć z niego serce. Nawet nie wiem po co, ale dobra, robię sobie przerwę, może poczekam do wieczora, bo aktualnie jak to nagrywam jest godzina jedenasta i może dlatego nikt się tutaj jakby nie chce klepać z większymi itemami, wiecie o co chodzi. Dobra, widzowie, tepam się do jakiegoś ziomka, który ma rangę, więc na pewno ma itemy też. No i tak mi się właśnie wydawało. Ma itemy, ma seta diamentowego, bijemy się z nim oczywiście, tylko nie wiem czy on ma, nie, on, on na pewno nie ma enchantowanego, on miał po prostu zwykłego diamentowego seta i po prostu go zabiliśmy. No nie wiem, no teraz zobaczyłem po prostu, że ziomal ma rangę, więc od razu się postanowiłem do niego tepnąć. No, no nie, no to dalej widzowie, to nie jest to, czego szukamy, to jest zwykły diamentowy set, który zginął w dosłownie sekundę, ale zobaczcie jaki miał już trapa, on chciał tymi stalaktytami zabijać. Sprytne, sprytne, nie powiem, że nie. I zapytał się, czy mogę S S-a. Pozdro, stary. Ej, tu jest w ogóle jakiś inny ziomal. Krymon jakiś, widzowie, nie wiem jak go zaatakować. W sensie on najprawdopodobniej lognie. Takie mam wrażenie. A nie chciałbym, żeby logał, nie wiem czy rzucać perłę. Dobra, uderzyłem go, uderzyłem go na pewno, no i na pewno go zabijemy. On rzuca kolejną perełkę. On wskakuje w wodę, tylko co do wody to jestem spokojny, bo ja mam y, trójząb, widzowie. Rzucił kolejną perłę. Ale mu dałem hita. Tylko zastanawiam się, widzowie, ile on może mieć H P tak naprawdę. Bardzo mało, bardzo mało musi być, bo on nie ma seta cztery trzy, na pewno nie ma seta cztery trzy, bo ja mam tekstur paka, gdzie seta cztery trzy widać. No i zabiliśmy go właśnie, dobra, super. Kolejne serduszko na moje konto. Tylko zastanawiam się, czy to serduszko ja tu będę miał? Jaki miał seta? Też zwykły diamentowy w ogóle. Tylko co ten gościu tu się znalazł? Ej, dobra, to jest ten, którego zabiłem wcześniej, on S S A. Dobra, no to zrobimy sobie S S A oczywiście. Po tym wszystkim doszedłem do wniosku, że edycja dopiero co wystartowała i po prostu bardzo mało ludzi ma full diamentowego seta. Więc nie ma co narzekać, po prostu będę korzystał z tego, że ja jestem wystakowany, a inni nie. No i w ten sposób będę zdobywał fragi. A pewnie za jakiś tydzień już każdy będzie miał seta cztery trzy i będą potężne klepy. No więc tak jak powiedziałem, lecimy na pełnej, po prostu zdobywamy jak najwięcej fragów.
I powiem wam, widzowie, że chyba trafiliśmy na ziomka, który w końcu ma seta, więc z jednej strony jestem zadowolony, z drugiej strony boję się, że zginę. Dobra, mamy, rozkopałem ten obsydian, to było najważniejsze. Ma chyba seta cztery trzy, bo ładny damage mi zadał. Plus jest taki, widzowie, że ja na pewno mam po prostu o wiele więcej serc od niego. W sensie, no nie wiadomo tak naprawdę. No ale mam full stacka, w sensie mam full limit serc. Na pewno mi jakiś tam damage zadaje, tylko pytanie, czy ja w sumie muszę te refile jeść. Czy ja na przykład nie, nie byłbym w stanie zregenerować sobie całego serca jedzeniem mięska. On na pewno je refile, no i zjadłem sobie mięsko i co? I H P się regeneruje. Dobra, on jakoś bloki stawia. Dobra, rozkopałem wszystko. Na spokojnie. Nie, na pewno, dobra, ja biję się z nim do końca, biję się z nim do końca, nie będę nawet nic jeść, bo ja mam y, full y, H P po prostu. Cały czas, mam jeszcze cały pasek dodatkowy. Dobra, on się gdzieś rozkopuje. On się gdzieś rozkopuje, to jest jakiś cave, okej? Dobra, będę go bił normalnie. Wydaje mi się, widzowie, że go zabijemy. Tylko pytanie, jakiego on ma seta w ogóle. Dobra, on cały czas w jakiegoś cave'a schodzi. Dostaje ostry damage i kolejnego, jab- kolejnego refila. Ciekawe, ile on ma y, tych jabłek. W ogóle ciekawe, czy jest dozwolona modyfikacja y, z tym, że widzicie y, serca nad przeciwnikiem tutaj na serwerze. Ej, dobra, nie, nie, nie chciałbym, żeby on jakoś mi zlogał, kurde, bo dwadzieścia sekund antylogautu. No jak coś, to będę po prostu perły rzucał. Dobra, dostał hita, dostał hita. On tutaj chciał się zakoblować w ogóle. Dobra, biję go normalnie, krytuję go cały czas i mam nadzieję, że uda mi się go zabić. Dobra, on chce się jakoś wykopać. Dobra, ja to muszę zabudować. Jezu, jak on tutaj ucieka w ogóle. Ale dobra, no teraz na pewno, na, na pewno musi ginąć. Czuję to. On tutaj wodą się będzie podbudowywał do góry. Dobra, ja sobie zjem mięsko. Zjem sobie mięsko, on się wodą podbudowywuje. Dobra, używam swojego trójzęba. Dobra, dostał kolejny damage. No powiem wam, widzowie, gdyby nie ta ilość mojego H P, szczerze miałbym jakieś problemy. To mi się wydaje. A to, że mam trzydzieści serduszek, no to no jestem spokojny, bo nawet on mi jakąś tam strefę zapoda, to i tak nic nie może mi zrobić, no bo mam trzy razy więcej serc pewnie od niego. Ale Jezu, jak on długo ucieka, widzowie. I kolejnego refila. Ile on ma tych refili? Nie ukrywam, że wolałbym go sobie zabić, te refile z niego nawet złapać, nie? No bo jednak refilki, taki item, którego nigdy za dużo. Dobra, on się wkopuje jakoś dziwnie w dół. Dobra, udało mi się chyba. Czy będę się z nim bił w klatce? Tak, on, o nie wiem, czy on w ogóle mnie chyba ściągnął do tej klatki. Dobra, jem refa. Jak z moim setem w ogóle sytuacja wygląda? Ej, kurde, jaki on damage zadaje, widzowie, w ogóle. On ma zwykłą pięć dwójkę chyba. Dobra, i udało nam się zabić, widzowie, go. Set, no mówiłem, zwykła pięć dwójka i secik cztery trzy, widzowie, o to chodziło, o to chodziło. No i właśnie na coś takiego, widzowie, liczyłem od samego początku, że tak będą wyglądały po prostu wszystkie klepy tutaj, bo są emocje, jest fajnie, a tak to zabijanie takich Steve'ów, no to po prostu y, zwykła nuda.